Nie mogło nas zabraknąć na Wydziale Technologii Drewna, gdzie ten sam bóbr, co w tamtym roku, teraz dokończony, ale o co chodzi z tym bobrem?
Tak, ten bóbr powstawał już na poprzednich dniach SGGW. Wtedy był wycinany elektronarzędziami, a dzisiaj już są takie prace wykańczające przy użyciu narzędzi ręcznych.
Super, brzmi to bardzo interesująco, więc może opowiedz nam trochę, dlaczego warto studiować na Wydziale Technologii Drewna.
Tak, studiowanie na Wydziale Technologii Drewna, a tak jak ja, kierunku technologii drewna, otwiera dużo możliwości. Mamy właśnie kontakt i z narzędziami ręcznymi, i z drewnem monolitycznym. Mamy kontakt ze starymi narzędziami, mamy kontakt z obrabiarkami CNC, pracujemy też na materiałach drewnopochodnych, dowiadujemy się, jak one powstają, do czego je wykorzystujemy i poznajemy cały ten przemysł. Dzięki temu możemy pracować później w każdej firmie, która ma jakikolwiek kontakt z drewnem. Czy to papiernia, czy zakład meblarski, czy zakład produkujący płyty. W każdym z nich po naszym kierunku, w każdym z takich zakładów jesteśmy w stanie się odnaleźć.
Wspaniale, brzmi to bardzo interesująco, więc jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszamy na Wydział Technologii Drewna na SGGW.